Ach, moi drodzy, jest to piękne uczucie. Mamy obecnie poranek, co oznacza, że są do odbioru nagrody za Division Rivals. Pierwsza liga wyrwana w takim stylu, jak widzieliście dosłownie przed chwilą. Nie widzieliście, ale teraz zobaczycie. Każdy chyba wie, z czym się je mecze na mnożniku o awans do wyższej ligi. <clears throat> Wylewy. Mi został ostatni mecz. Ja na totalnym zjeździe energetycznym, co też widać. No ale totalnie zapomniałem, że mam ostatni mecz o awans. Szczerze powiem, że przypomniało mi się w łóżku o 2 w nocy. Nie no, mój wygląd teraz to jest totalny XD. Neymar, Ribery. No atak ma dużo lepszy niż obronę. Okej, no dobra. Cyk, strzał. Jak to jest możliwe? Expected 2-3. Chłop jeden strzał na bramkę oddał. Wstawaj, chłopie, wstawaj. Okej. Jak zrobić dwie akcje w całym meczu i wygrywać wynikiem 2-0?
Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To do roboty.
Faul? No dobra. Zagrajmy to na krótko i spróbujemy komuś wysunąć może na szesnastkę. O, Ronaldo. 2-1, ile minut? Jeszcze 14. Leo! 2-2! Dobra, jedziemy po trzecią brameczkę. Puh! Kolega chyba wkurwiony. Werner. <laughs> Tak jest! Ej, to jest chyba najszybszy comeback, jaki zrobiłem w życiu, że w takim totalnym lagu mózgu, ja nawet nie umiem zdań poskładać sensownych. Zresztą słyszycie, jak ja mówię, nie jestem w stanie chyba tutaj nic powiedzieć. Przerwać akcję, przerwać akcję i wyjazd z tym w pizdu, pięknie, moi drodzy, to jest pierwsza liga. Z jednej strony jestem usatysfakcjonowany tym wynikiem, ale z drugiej strony przecież ja teraz nie zasnę. Szukasz nowych gier? Czy może skończyło ci się PlayStation Plus lub Xbox Live? Eneba jako partner tego kanału oferuje najlepsze ceny na rynku do zakupu różnego rodzaju gier na wszystkie platformy. By sprawdzić obecnie trwające promocje, sprawdź link w opisie. Oczywiście dla kontentu lecimy tutaj w opcję numer 2, czyli opcję niewymienną i tutaj naprawdę zapowiada się bardzo ciekawy opening. Otwieramy to jeszcze przed godziną 19, żeby zapolować na karty z tamtego eventu, mimo tego, że podobno w tym nowym też mają fajne, ciekawe wyjść, dlatego też otwieramy to wszystko teraz. Jesteśmy obecnie jeszcze na mnożniku, czyli może tutaj jeszcze pójdzie jakaś walka o ligę elitarną, aczkolwiek patrząc na to, jak to wszystko wyglądało w ostatnich godzinach tamtego tygodnia, bardzo prawdopodobne, że jednak ta liga elitarna jeszcze nie jest w moim zasięgu. Ale sprawdzimy. Dobra, moi drodzy, zaczynamy ten dość spory opening w sumie jak na ten moment. Tutaj mamy chyba około 3-4 paczki za stówę. Liczymy na jakieś walkouty, liczymy na jakieś karty specjalne. Bramkarz Bunu. Z tym ziomeczkiem w ogóle jest jakaś historia dziwna. On podobno wyszedł w składzie na hymn narodowy, po czym sekundę później z tego składu zniknął. Dokładnie nie wiem, o co tam chodziło, ale podobno jak Maroko grało, to taka sytuacja była to chyba w drugim meczu kolejki. Mega paczuszka, moi drodzy, gwarant piłkarza 82 i są ekrany zaledwie. Hiszpania. Napastnik. No i dobra, 85, Gerard Moreno. Przyjemny gracz gdzieś tam do przypalenia. Oprócz niego Matip, Sangare, no i w sumie to tyle. Dani Rojas. Złota paczka piłkarzy Prime to również jest nagroda za Rivalsy.
Ekrany. Holandia. Środkowy obrońca. Myślałem, że może podwójny walkout i wtedy byłby to Virgil van Dijk. Niestety tylko De Vrij. Dość cienko. Może z pików poleci jakiś... O, Theo Hernandez pod skład Francji akurat okej. Niezbędnik Polska tutaj jeszcze nie był otwierany u mnie. Proszę bardzo, to jest walkout. Czy to jest Wojtek? Czy to jest Robert? I to jest Robercik, moi drodzy. Swoją drogą jest to mega ciekawe, jak sądzicie, czy my mamy jakiekolwiek szanse w meczu z Francją? Patrząc na to, co pokazaliśmy z Argentyną, gdzie też mam wrażenie, że delikatnie Argentyna po tej drugiej bramce odpuściła. Może to być bardzo problematyczny mecz, jakby nie było. Francja kadrowo chyba wygląda nawet troszkę lepiej niż Argentyna. No ale nam, kibicom, pozostało trzymać kciuki do samego końca i liczyć na to, że może jakoś jedną czy tam dwoma kontrami uda się strzelić tą jedną czy dwie brameczki i jakoś ten wynik doholować, a jak nie tak, no to może 120 minut, Kamil Glik pod respirator, a pozostali zawodnicy niech strzelają rzuty karne. Mamy pewnego eksperta na linii bramkowej od obrony rzutów karnych, więc liczymy na to, że może uda nam się jakoś do tych rzutów karnych doczołgać, chyba że może jakaś konterka i bramka. Mega paczka z gwarantem 82+, bez walkoutu. Matip, jest to duplikat. Złota paczka piłkarzy Prime, czyli nagrody za Rivals po raz kolejny. Lewe skrzydełko Liverpool. Wow, w końcu walkout! I to z bardzo cienkiej paczki Hiszpania, środkowy obrońca Manchester City, Laporte. Z takiej paczki nie będę narzekał. Bardzo dobry foderek do przepalenia gdzieś tam, na przykład w okolicach jakiegoś SBC Oikona na przykład. Ue, drugi walkout z rzędu z takiej paczki! Anglia! Napastnik! No i dobra! W końcu się te paczki rozkręcają i to w najlepszym możliwym momencie, bo teraz nadchodzą paczki za 100 tysięcy końców.
Iza z Matiza, Agata, Fiata.
Ja myślałem, że on taki drewniak, a tutaj się kurde ładnie ruszy. Do tego Grealish, proszę bardzo. Alisson jeszcze, kurde, ty, ale on zaczął oddawać. Dobra, to jest dobry moment, żeby zacząć paczki ze stów otwierać, moi drodzy. Złota paczka piłkarzy premium przed nami i tutaj ekrany, czyli takie minimum Argentyna, środkowy obrońca Romero. Ło, Cancelo! Okej. Nie ma co przedłużać, otwieramy to wszystko i tutaj albo podwójny, albo nie ma walkoutu. Niemcy, SPO. Dobra, jest to Tomek Miller, czyli jest walkout. Zobaczmy, jak to wygląda. Valverde 8-4, kilka kart, no dobra. No to ta pierwsza paczka, taka se, że tak powiem. Otwórzmy drugą, zobaczmy, czy w drugiej może poleci coś fajnego. Jest walkout, niestety tylko złoty. Anglia, prawy obrońca. I będzie to Trent Alexander-Arnold, czyli dwie paczki z dwoma walkoutami, z dokładnie takim samym overallem. No i dobra, moi drodzy, na koniec została nam paczka z gwarantem overalla 84, czyli chyba dokładnie taka sama, jak jest zazwyczaj w sklepie. Dokładnie taka sama, jak jest w sklepie. No nic, no pozostaje nam zobaczyć, co w tej paczce tutaj czeka na nas. Leci w prawo.
<laughs> Ale gówno z tego poleciało. Na przełamanie, moi drodzy, otworzymy jeszcze jedną paczkę za stówkę. Tak o, bo kto bogatemu zabroni. Za końcu oczywiście zobaczmy, co będzie tutaj. Okej, Polska, niesamowite, już chyba po raz czwarty tego Zielińskiego trafiam w tym tygodniu. Piotrek, chłopie, ja cię mam w wersji niewymiennej, a ty jesteś wymienny. O, to 20 tysięcy w sumie się zwróciło. A, jeszcze Piotrek Zieliński to zawodnik, który ma widełki ustawione na 26 500 końców i totalnie nikt go nie bierze. Zbieram się pod wykonanie karty Hero 86+, tej z World Cupu lub zwykłej, dlatego zrobiłem 20 pików z całego szrotu, który wypadł mi z tych paczek, tak żeby po prostu odzyskać trochę może walkoutów, może jakichś kart o wyższych overallach. Mamy tutaj przygotowane 10 paczek 78+ i do tego 10 paczek 75+ z zawodnikami z Francji, Brazylii i tam jeszcze kilku innych narodowości, których podobno można na przykład dostać takiego gracza jak Kylian Mbappé. Pierwszy pik przed nami, moi drodzy, zobaczmy, co się pojawi tutaj. Timber 80, tak, Vlahović 8-4, 85 razy 2. Niech będzie Phil Foden, bardzo fajny overall. 84 Hakimi, no i dobra, taki overall jak najbardziej się gdzieś nada. To jakoś nie wydaje mi się, żeby to było jakieś mega quality. 84 Lorenzo Insigne. Moi drodzy, jak tak spojrzymy sobie na wszystkie karty, które wypadły z tego, dupy nie urywa, że tak powiem. Ale jak wspominałem, wypadło kilka kart overallu 8, 4, 8, 5, co oznacza, że najprawdopodobniej za chwilę możemy skończyć SBC o zawodnika Hero lub Heroes World Cupu. Za darmo, tylko sobie powrzucamy te wszystkie karty 8, 5. Trzy karty z rynku kupione, składzik gotowy. Teraz tylko liczyć na to, żeby oddało, bo wydałem na to no jakieś 70 tysięcy około. Na początku złota paczka rzadkich kart i tutaj no poszło w prawo dość ładnie, Polska, bramkarz. Proszę bardzo, Wojtek Szczęsny, czyli dostaliśmy walkoucik z Afriko z tego. Bardzo ładnie, z takiej paczki jak najbardziej walkout jest przydatny. Do tego Tonali. Paczka bohatera 86+. Jak to będzie Brolin w wersji z World Cupu, to będzie zajebiście. I jest tu zwykły zawodnik. Polska, napastnik Smolarek! Kurde, gdyby to był ten złoty, to byłoby zajebiście dobrze. Ale no tym Smolarkiem chyba raczej też nie pogardzę, patrząc na to, jak obecnie mój skład wygląda. Jedynie powiem, że szkoda, że to nie jest jego wersja z World Cup. Jak też, moi drodzy, wspomniałem na początku, jeśli uda nam się awansować do pierwszej ligi, zrobimy sobie naprawdę kosztowny prezent i tym kosztownym prezentem będzie Son w wersji Road to the World Cup, karta, która wygląda naprawdę mega mocno imponująco, genialne statystyki. 4 na 5, wysoka średnia, no to jest zawodnik, który naprawdę mega mocno może postrzelać, jeśli chodzi o naszą pozycję napastnika, ale jak to wszystko wyjdzie, przekonamy się dosłownie za sekundę. Karta, która kosztuje sporo, bo 614 tysięcy końców. No i ja przygotowałem dla niego idealne miejsce w tym składzie. Zagramy w takim ustawieniu, jak widzicie teraz właśnie na papierze. Smolarek jako skrzydłowy, Son jako wybiegający za plecy obrońców w formacji 4-2-2-2. No idealnym miejscem do przetestowania tego pana będą kwalifikacje do ligi weekendowej. Warto odnotować, że obecnie w składzie mam trzech Polaków. Wojtek Szczęsny, który został trafiony przed chwilą, również w tym składzie się znajduje, do tego Zieliński jako skrzydłowy. A składzie, który spotykamy tutaj, to jest Sok Hortex, czyli chyba Polak. Zobaczmy, Alisson, Dumfries, Van Dijk, Berardi, Sterling, Haaland i Son. No dość taki bidny ten składzik. Ale może operator składu będzie za to mega mocno uzdolniony.
No i chyba wygląda na to, że operator składu jest uzdolniony, bo to była jego pierwsza sytuacja. W ogóle nawet piłki nie dotknąłem. No mamy prawie 1-0, nie? Dobra, uruchommy go ładnie. Smolarek na lewą nogę. Fałszyk, popatrzył, dalej działa, wystarczy strzelać z time finishingiem. Piękna brameczka, no co powiem. Idealny debiut Smolarka, lewa noga. No to jest pan, którego potrzebowaliśmy na tym lewym skrzydle. Okej, Son. A i dobitka niestety nie ma bramki, powinno być 2-0. Puśćmy Smolarka, bardzo ładnie. I proszę bardzo, Piotrek Zieliński, mamy nożyczki. Cóż za akcja Polaków. 2-0, 23 minuta. Oj, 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 ale poszliśmy. Ale kurde, Sonic jeszcze bez bramki, co jest tutaj dość dziwne. Jedną sytuację fajną miał, nie wykorzystał, może w kolejnej, bo kolega chyba nie ma planu wyjść obecnie. Proszę bardzo, Sonic 3-0, ale piękne uderzenie po dłuższym słupku, moi drodzy. 34 minuta, to jest dominacja. Uff, ale pograliśmy w tym meczu, ulala. Smolarek, dwie asysty i brameczka. Pozostaje, moi drodzy, jedynie niedosyt, że nie jest to jego wersja z World Cupu, bo to byłby najprawdopodobniej totalny endgame, zwłaszcza że ja totalnie nie drybluję w tym roku.